Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. To jest Coffee Break, nasza środowa przerwa na kawę. Nazywam się Renia Burdaś i dzisiaj moim gościem jest Ania Brzosko. Witam Cię, Aniu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ja ogromnie się cieszę, że Ania jest ze mną dzisiaj. Obie jesteśmy trenerami Maxwell Leadership i dzisiaj chciałybyśmy porozmawiać o czymś szalenie, myślę, dla nas obu ważnym, ale też myślę, że nie tylko dla nas, ale o ogromnej wartości, która w Polsce się pojawiła. Jaka to wartość, za chwileczkę to przybliżę. Zanim o tym powiem, to myślę, że warto jest zaznaczyć fakt, że jak powiedział nasz mentor John Maxwell, wszystko rodzi się i upada z powodu przywództwa. I to przywództwo, niezależnie od tego, o jakim obszarze pomyślimy, tak? Na jakim poziomie, na jakich przestrzeniach, na jakich płaszczyznach myślimy, w jakich komórkach, czy to rodzina, czy to klasa, tak, jeżeli myślimy o szkołach, czy to są w życiu zawodowym płaszczyzny zespołów, czy też na krajowych czy międzynarodowych płaszczyznach, gdziekolwiek pomyślimy o przywództwie, wszędzie może się dobrze wieść lub może się bardzo źle wieść, właśnie z powodu przywódców. Jak to się mówi, ryba potrafi się psuć od jednej strony, to jest głowa i często bardzo to się sprawdza. Tak? Kiedy drużyna przegrywa piłkarska, to kogo się wymienia? No wymienia się trenera, więc myślę, że to przywództwo jest szalenie istotnym aspektem w naszym życiu, w funkcjonowaniu społeczeństw, w funkcjonowaniu krajów. I myślę, że dzisiaj w ogóle obserwując i przedsiębiorstwa, i firmy, i organizacje, gdzie człowiek popatrzy, to ten rozwój kompetencji przywódczych jest jednym absolutnie z priorytetów w zakresie rozwoju pracowników i widzę to w wielu wiodących organizacjach w Polsce. I dlatego właśnie bardzo się cieszę, że Ania jest moim gościem, bo dzisiaj chcemy porozmawiać o pewnym bardzo ważnym projekcie, który się tak naprawdę wydarza po raz pierwszy raz w Polsce. Chciałybyśmy porozmawiać o Szkole Liderów, która startuje na Akademii Koźmińskiego. I to jest dla mnie ogromna radość, dlatego że wiem, jak wielką wartością jest program, jest organizacja Maxwell Leadership i jak bardzo transformujące jest to dla ludzi, tak bardzo to jest transformujące przywództwo. Ale Aniu, ty jesteś opiekunem merytorycznym, jesteś pomysłodawcą projektu, więc chciałabym tobie oddać głos i zapytać ciebie w ogóle, skąd pomysł?
O, ten pomysł jest połączeniem światów, w których funkcjonuję, no bo ja z Akademią Leona Koźmińskiego związana jestem od bardzo dawna. Jestem poniekąd też jej absolwentką, natomiast od momentu, kiedy stałam się czynnym członkiem Maxwell Leadership Certified Team i wgryzłam się, mówiąc tak bardzo potocznie, w wartość, jaką ta jakby wiedza, którą niesie ze sobą ta organizacja i wszystko to, czym dzieli się z nami John Maxwell. Jak zaczęłam poznawać te tematy, to stwierdziłam, kurczę, no jest luka, bo wiem, co oferuje Akademia Leona Koźmińskiego, wiem, jak cudownie ludzie tam przychodzą i się uczą i wiem, że tego, co oferuje John Maxwell, tam nie ma, albo nie ma w takim zakresie, w jakim to powinno być. Więc zaczęłam szukać połączenia, w jakiś sposób, co zrobić, żeby te wspaniałe treści, którymi my się ze sobą dzielimy i takie, które my poznajemy w ramach Maxwell Leadership, żeby można było je rozpropagować szerzej. I tak urodził się pomysł. Trochę trwała jego inkubacja, ale to zawsze trochę trwa. I udało się połączyć jedno z drugim, no i właśnie stoimy w przededniu właściwie rozpoczęcia pierwszej edycji Szkoły Liderów według Johna Maxwella, oferowanej jako kurs, 10-miesięczny kurs w ramach Akademii Leona Koźmińskiego. Taka krótka, a właściwie najprostszy sposób, jak można o tym opowiedzieć. I bardzo się cieszę z tego powodu, że to się właśnie zaczyna.
Absolutnie podzielam Twoją radość, tym bardziej mając świadomość, jak ważne jest to wnosić tą treść, która jest dla nas tak naprawdę fundamentem rozwoju naszego przywództwa, gdziekolwiek się pojawimy. I ogromnie się cieszę, Aniu, że nie powiem udało ci się, ale że zrobiłaś to, że połączyłaś te dwa światy, jak to pięknie powiedziałaś. I ten projekt rusza rzeczywiście 4 marca. Jeszcze trwa rekrutacja, jeszcze można zgłaszać swoją kandydaturę, tak, do tej szkoły. Dlatego myślę, że fajnie byłoby, Aniu, gdybyśmy przybliżyły troszeczkę ten kurs, żeby nasi słuchacze, którzy będą dzisiaj uczestniczyć w tej naszej kawie i razem z nami ją popijać, mogli zdecydować, czy to jest dla nich. Ja wierzę głęboko w to, że kurs o przywództwie, mówiący o przywództwie, tak, stanowiący tą całą wiedzę, która dotyka przywództwa. Zresztą wydaje mi się, że to motto, które wybrałaś dla tego kursu, tak, czyli słowa Johna Maxwella, które mówią właśnie o tym, że to nasze dlaczego, to dlaczego przewodzimy, sposób, w jaki przewodzimy, są bardzo ważne, tak, że to wszystko nas definiuje. I tak naprawdę to nasze przywództwo ostatecznie determinuje nasz wkład we własny sukces. I myślę, że każdy z nas chce w świadomy sposób mieć wkład we własny sukces. Dlatego, Aniu, moje kolejne pytanie, dla kogo w ogóle jest ten kurs? Tak, do kogo on jest skierowany? Bo podejrzewam, że nie każdy powie, tak, to dla mnie.
No tak, bo właściwie mogłabym powiedzieć dla wszystkich zapraszam, zapraszam. Nie, on nie jest dla wszystkich. On jest zdecydowanie dla osób, które chcą popatrzeć na siebie przez pryzmat tego, że chcą być liderami albo już są liderami, dla osób, które mają kontakt z ludźmi, którzy się czasami tymi ludźmi opiekują, dlatego że mówimy o przywództwie, to będziemy w ramach Akademii Leona Koźmińskiego, więc tutaj przede wszystkim nacisk jest na biznes, czyli mówimy i zapraszamy przede wszystkim osoby, które już pełnią pewnego rodzaju funkcje przywódcze, są menedżerami wyższego, średniego szczebla albo aspirują do tej roli i chcą się rozwinąć w tym, w jaki sposób wywierać dobry wpływ na ludzi, w jaki sposób zachęcić tych ludzi do tego, żeby oni wykonywali różne rzeczy, żeby tworzyli wielkie rzeczy dzięki osobie, która nimi w biznesie, można powiedzieć, zarządza, ale chodzi o to, że szukamy takich, którzy będą tymi osobami przewodzić. To jest kurs też dla tych, którzy chcą rozwinąć swoje własne prywatne przywództwo, które może nie pełnią jeszcze biznesowych ról, ale które mają pełną funkcję gdzieś prywatnie, które potrzebują jakoś się w tym zagadnieniu rozwinąć. Więc zapraszamy fascynatów, zapraszamy też tych, którzy może, bo takie osoby też się zdarzają, które są po prostu fascynatami wiedzy Johna Maxwella i które chciałyby ją zgłębić bardziej. Tych również zapraszamy, bo cały kurs jest oparty o wiedzę i spuściznę Johna Maxwella i ten kurs właśnie na tym będzie polegał. Tak jak powiedziałam, to jest 10 miesięcy, bo nie będzie łatwo.
Bo jeżeli ktoś, i to już też zapraszamy, przede wszystkim osoby zmotywowane wewnętrznie do ciężkiej pracy. To jest takie pytanie, które ja zadaję osobom, bo mam przyjemność rozmawiania z osobami, które zapisują się na kurs. Przeprowadzam z nimi taką wstępną rozmowę rekrutacyjną i to jest jedno z pytań, które im zawsze zadaję. Czy jest pani, pan gotowa do ciężkiej pracy przez 10 miesięcy? Dlatego, że nie chodzi o to, żeby odbyć, nie chodzi o to tylko, żeby odsłuchać to, o czym będzie mowa w trakcie kursu, posłuchać różnych trenerów. Chodzi o to, żeby naprawdę coś zrobić, żeby zajrzeć do środka, czyli żeby wzbudzić w sobie refleksję, żeby coś w sobie zmienić, bo to jest kurs, który jest nastawiony na efekt. Efektem tego kursu, efektem tych 10 miesięcy ma być zmiana osobistego stylu przywództwa. Taki jeden cytat, który ja bardzo lubię i bardzo często go powtarzam, to jest kurs dla osób, które chcą, żeby za nimi podążali inni, żeby za nimi podążali ludzie. Bo jeżeli ktoś uważa, że przewodzi ludziom, ale nikt za nim nie podąża, to ta osoba sobie tylko spaceruje. Więc my nie chcemy takich spacerowiczów samotnych. My chcemy, żeby to szły, może nie tłumy, ale żeby to była zawsze jakaś ekipa. I dla takich osób, które chcą taką ekipę wspólnych spacerowiczów stworzyć, jest ten kurs.
Fascynujące w ogóle. Od razu sobie myślę, że chciałabym dołączyć do takiej ekipy, dlatego że mi zależy, żeby rozwijać swoje przywództwo. Ale też powiedziałaś o bardzo ważnej rzeczy, Aniu, bo właśnie tak kojarzę Johna Maxwella i tak kojarzę jego model przywództwa, że jest to przywództwo transformujące, tak, że my, tutaj nie chodzi o samą wiedzę, nie chodzi o informację, ale chodzi o transformację, chodzi o coś, czego ludzie mogą doświadczyć i tak naprawdę stać się przykładem tych informacji i tej wiedzy, którą tak naprawdę odkrył sam John Maxwell w trakcie swojego życia, bo i to będzie właśnie treścią tego kursu, tak, czyli te wszystkie zasady wpływu na ludzi, zasady, które John Maxwell, nie obawiam się tego powiedzieć, sam doświadczył, sam przerobił, sam odkrył i praktykuje nieustannie. I to jest coś, co mnie bardzo motywuje do tego, żeby uczyć się właśnie od tych ludzi, którzy sami są przykładem tego, czego nauczają. Mamy bardzo dużo informacji, mamy bardzo dużo wokół siebie rozwoju, ale tak naprawdę mentorzy, którzy są obrazem, tak, są przykładem tego, czego nauczają, są ogromną inspiracją i motywacją i zupełnie inaczej się uczymy od takich ludzi, których widzimy to, czego nauczają.
I ta transformacja jest czymś, co mnie absolutnie przekonuje. I myślę sobie, że jeżeli rzeczywiście każda osoba zabierze się mocno do pracy, to po 10 miesiącach będą imponujące efekty, aczkolwiek myślę, że to i tak jest pewien początek, tak? Chyba że ktoś już od wielu miesięcy pracuje nad sobą, a podejrzewam, że właśnie takie osoby tutaj będą dołączać, które będą chciały poszerzać swoją wiedzę, coś dołożyć może do swoich kompetencji, do swoich umiejętności, poznać może nowych ludzi również, bo myślę, że to może być motywacją, ludzi, którzy również mają pasję do rozwoju, pasję do przywództwa i będą się mogli uczyć właśnie od pasjonatów, bo tak postrzegam osoby, trenerów, którzy będą prowadzić zajęcia w trakcie kursu, że to są nie tylko pasjonaci, ale też są ludzie, którzy dokładnie tak jak sam John Maxwell mówią o tym, czego sami doświadczają, czego sami praktykują, co sami przetestowali. Więc jest to dla mnie niezwykłe i dla mnie bardzo, bardzo przekonujące. No właśnie, wiedza, którą sam odkrył John Maxwell, której naucza, ale co to znaczy? Bo dla nas to jest wow, ale niektórzy ludzie mogą nie znać może Johna Maxwella, może nie wiedzą, co to znaczy, co ten John Maxwell w końcu odkrył, tak? Więc jeśli mogłybyśmy chwilkę, Aniu, porozmawiać właśnie o tym, co stanowi ten program szkolenia, tak? Co on zawiera.
Program szkolenia jest tak ułożony, że składa się może o długości. Tak jak już wspomniałam wcześniej, jak mówiłam, cały kurs trwa 10 miesięcy. Trwa 10 miesięcy i zaczyna się wielkim boom, czyli zaczyna się spotkaniem w marcu w ramach Akademii, już w sali w Akademii Leona Koźmińskiego, spotkanie stacjonarne po to, żeby się wszyscy poznali, żeby dostali wyprawkę, bo każdy z uczestników dostanie swoistą wyprawkę, którą będzie wykorzystywać przez następne 10 miesięcy. Potem przez kolejnych 8 spotkań kurs będzie w przestrzeniach wirtualnych, w online będziemy pracować i zakończymy w grudniu spotkaniem znowu w gmachu Akademii Leona Koźmińskiego na podsumowaniu całego kursu. Cały kurs jest oparty o coś, co dla członków Maxwell Leadership Certified Team jest rzeczą istotną, jedną z najważniejszych, czyli opiera się o Maxwell DNA. Czyli opiera się, tych 10 spotkań jest tak zorganizowanych, że każde z nich będzie poświęcone jednej wartości i będzie przerabiał zagadnienia związane z jednym z programów oferowanych i przygotowanych właśnie na podstawie książek Johna Maxwella. A więc zaczniemy spotkaniem poświęconym etyce, nie etyce biznesu, etyce. Potem skupimy się na komunikowaniu i zajrzymy głęboko do książki Wszyscy komunikują, nie każdy potrafi się porozumieć. Potem skupimy się na odnoszeniu realnego sukcesu. To będzie nasze trzecie spotkanie. W kolejnych spotkaniach ja się tutaj posiłkuję kolejnością i sprawdzam sobie, jak ładnie jest ułożony ten program. Potem zajmiemy się 15 prawami rozwoju i wejdziemy głęboko w najistotniejsze prawa, które pomagają się nam rozwinąć. Następnie zajmiemy się złotymi zasadami przywództwa. To kolejny z bardzo ciekawych programów oferowanych i książek napisanych przez Johna. W następnym spotkaniu zajmiemy się marzeniami i popatrzymy na marzenie, jaką moc mają marzenia i co można zrobić, żeby je spełniać. Potem trochę skupimy się na wpływie, ale na tym, jak stać się osobą wpływową, czyli w jaki sposób ten wpływ, dobry wpływ na ludzi lider powinien i wywiera. A następnie zajmiemy się porażkami, bo zajmiemy się takim programem bardzo ciekawym, który jest opisany w książce Czasem wygrywasz, a czasem się uczysz, więc zajmiemy się porażkami. Kolejne ciekawe spotkanie będzie poświęcone zmienianiu świata i tutaj mocniej przyjrzymy się temu, co opisane jest w książce Zmieniaj swój świat, przepięknej, przepięknej pozycji. No i na koniec w trakcie 10. spotkania, tak jak już powiedziałam, spotkania, które odbędzie się w gmachu Akademii Leona Koźmińskiego, podsumujemy całość, ale podsumujemy w taki bardzo specyficzny sposób, dlatego że tego jeszcze do tej pory nie powiedziałam, choć mówiłam, że będziemy ciężko pracować razem z uczestnikami Szkoły Liderów, bo my zapraszamy uczestników do tego, żeby przez tych 9 w sumie miesięcy prowadzili głęboką refleksję, prowadzili dziennik refleksji i zapraszamy do tego, żeby tę refleksję spisywali i popatrzyli na siebie przez pryzmat tego, jak przewodzili, co myśleli o przywództwie, kim i w jaki sposób w jaki sposób są liderami. A podczas 10. spotkania zaprosimy uczestników do tego, żeby podzielili się z nami swoimi odkryciami i zaprezentowali projekt osobistej zmiany przywództwa, która, mamy nadzieję, powstanie, urodzi w trakcie tych 10 miesięcy, tych 9 miesięcy i refleksji, które wtedy my jako trenerzy będziemy wzbudzać, ale też i uczestnicy między sobą, którymi się będą wymieniać. Więc tak wygląda w bardzo dużym skrócie to, co się przez tych 10 miesięcy będzie działo. No i zobaczymy, co będzie.
Brzmi to imponująco, ogromna dawka wiedzy, myślę, ale cieszę się bardzo, że kończy się to projektem, czyli kończy się czymś bardzo praktycznym, że na każdym zjeździe, na każdym spotkaniu każdy będzie miał okazję do zapisywania swoich refleksji, do notowania swoich myśli i że bardzo mocno będzie tutaj funkcjonowała perspektywa działania, tak, perspektywa zmiany, perspektywa rozwoju, czyli takich praktycznych działań, tak, z czym przychodzę, czyli najpierw takie zlokalizowanie się, lubię tutaj używać tej metafory GPS-a, tak, czyli żebyśmy mogli wyruszyć w jakąś podróż, no to musimy się zawsze zlokalizować, gdzie my dzisiaj jesteśmy, żeby móc wyznaczyć kierunek, żeby móc wpisać sobie, gdzie tam jest to miejsce docelowe, do którego chcemy dotrzeć i czego potrzebujemy po drodze, jakie miejsca odwiedzić, czego się nauczyć, żeby do tego miejsca dotrzeć. I myślę, że to jest fantastyczna mapa, przez którą uczestnicy zostaną przeprowadzeni, żeby w takim pełnym obrazie, naprawdę w pełnym obrazie, poprzez różne narzędzia przejść przez ten swój rozwój osobistego przywództwa, przywództwa zawodowego, tak, przywództwa na wielu poziomach, o których mówiłyśmy. Ogromnie się cieszę, że jest to zbudowane na fundamencie Maxwell DNA, dlatego że to przywództwo wartości jest w dzisiejszym świecie, myślę, szalenie ważne. Widzimy, co się dzieje tak w naszej kochanej Polsce, kiedy przychodzi kryzys przywództwa, kiedy to przywództwo nie jest oparte o wartości, kiedy jakieś takie własne korzyści nami kierują, a tak naprawdę to przywództwo jest bardzo mocno, powinno być bardzo mocno skoncentrowane na drugim człowieku, bo tak naprawdę w przywództwie chodzi o innych ludzi. Dlatego to Maxwell DNA jest czymś, z czego ja ogromnie się cieszę, ale też myślę, że Zgodnie z teorią i z modelem Johna Maxwella, jeśli chodzi o 5 poziomów przywództwa, to właśnie tak zaprojektowany kurs, on nas prowadzi do tego piątego poziomu, do tego najwyższego, gdzie rzeczywiście jest to przywództwo autorytetu, tak? Gdzie my w czasie rozwoju naszego po prostu stajemy się ludźmi, za którymi chcą inni podążać. Tego się nie da zbudować w sposób, nie wiem, autorytarny, w sposób stanowiskowy, gdzie narzucamy ludziom wykonywanie pewnych zadań, tak, gdzie z racji naszego stanowiska, czy tego, że ktoś nam nadał jakieś uprawnienia, ludzie podążają za nami. To jest, myślę, największy test przywództwa. To, co powiedziałaś, Aniu, my nie chcemy spacerować, my nie chcemy być na spacerze, my chcemy się obejrzeć i zobaczyć, na ilu ludzi mogliśmy mieć pozytywny wpływ, tak? Ilu ludzi między nami klientów.
I to też, tak, i to wiesz, to by ja wcinam się w słowa, po prostu już nie mogę <laughs> nie powiedzieć. No faktycznie, oprócz tego, że wejdziemy na ten piąty poziom przywództwa, to w dodatku jeszcze, dlaczego ten kurs trwa 10 miesięcy? Bo tego się nie zbuduje w sekundę. To trzeba naprawdę popatrzeć na siebie i zastanowić się i zbudować pewne wzorce, albo czasami zmienić niektóre wzorce, którymi już do tej pory się posługiwaliśmy. W związku z tym to wymaga czasu. To wymaga czasu po to, żeby ta zmiana była trwała. Ja się tutaj odniosę też do naszej najbliższej historii, tak? No, pandemia pokazała bardzo mocno, że w trudnych czasach przeżyły tylko te zespoły i tak naprawdę dobrze poradziły sobie tylko te organizacje, w których nie było twardego zarządzania, tylko było skupienie się na ludziach, gdzie ten człowiek naprawdę był ważny i gdzie był ktoś, kto zadbał o tych ludzi. A jak doskonale wiesz, John Maxwell właśnie w ten sposób patrzy na ludzi, że ludzie są istotnym elementem całości. Nie tylko chodzi o niego, chodzi o tych ludzi, których mamy dookoła. I w trakcie rozmów, które ja miałam okazję już toczyć z osobami, które będą uczestniczyły w pierwszej edycji kursu, wiele osób też to właśnie podkreślało, że oni chcą być bliżej ludzi, z którymi pracują, że oni chcą na nich lepiej wpływać, chcą się nimi lepiej zaopiekować. I do tego potrzebują narzędzia, potrzebują wiedzy od kogoś, kto to zrobił. A nie ma lepszej osoby niż John Maxwell, który od wielu, wielu lat właśnie w ten sposób swoimi ludźmi się zajmuje.
Absolutnie pełna zgoda.
Pięknie powiedziane, Aniu, ale też myślę, że to, czego dotknęłaś, tak, czyli tego okresu pandemii, rysując właśnie ten obraz takiego szybko zmieniającego się otoczenia, bo wydaje mi się, że właśnie w takim świecie żyjemy, który szybko się zmienia, to wydaje się, że najbardziej stałym i najbardziej pewnym kapitałem i zasobem jest człowiek. I jeżeli skupimy się na tym, po pierwsze skupimy się na samych sobie, tak, bo zawsze zmiany zaczynamy od nas i dlatego też ta transformacja mi się tak ogromnie podoba i bardzo do mnie mówi, bardzo do mnie przemawia i bardzo mnie przekonuje. To myślę, że nie tylko z naszej perspektywy, ale z perspektywy wielu organizacji czy przedsiębiorstw, to ten czynnik ludzki jest postrzegany jako ten jeden z najistotniejszych elementów takiego efektywnego funkcjonowania firm, tak, przedsiębiorstw. Więc absolutnie skupienie na ludziach jako kluczowy czynnik, który myślę, że też pozwala budować dzisiaj przewagę konkurencyjną, bo kiedy patrzę na przedsiębiorstwa, kiedy patrzę na biznesy, to tam, gdzie są silne zespoły, to tam, gdzie są silni przywódcy, to rzeczywiście widać tą przewagę, widać różnicę. I myślę, że dzisiejsze organizacje bardzo potrzebują takich efektywnych liderów, ludzi, którzy będą potrafili kierować zespołami, którzy będą potrafili motywować do pracy, którzy będą też potrafili doprowadzić do takiej synergii w zespołach, tak? Czyli jak John Maxwell mówi, jeden to za mało, tak, żeby zrobić coś wielkiego, żeby stanowić wielkość, ale zespół tak, a częścią zespołu są ludzie, są jednostki i takimi zespołami potrafią zarządzać przywódcy, więc myślę, że myślenie dzisiaj o tym, że liderzy powinni być dobrymi specjalistami w zarządzaniu, to jest zdecydowanie za mało. Musimy mieć cechy przywódcy, musimy je rozwijać, potrzebujemy się zmieniać, potrzebujemy przejść przez osobistą transformację i dlatego też tak ogromnie się cieszę, Aniu, z tego kursu, z tego projektu, z tego, że ludzie, którzy zapisują się dzisiaj na kurs, którzy się rekrutują, którzy będą tego wszystkiego doświadczać, aż jestem bardzo, bardzo ciekawa tych doświadczeń i tego efektu, który nastąpi po tych 10 miesiącach. Niestety czas na naszą kawę się dramatycznie jakoś skrócił, kończy nam się ten czas, a jeszcze Aniu, nie wiem, czy pozostaje coś do dodania w kontekście takich technicznych kwestii. Tak powiedziałaś, że pierwsze i ostatnie spotkanie odbywa się stacjonarnie, tak, w Akademii, a reszta odbywa się online. Czy jeszcze coś istotnego powinnyśmy dodać, kończąc?
Spotkania jest, tak jakby, to jeszcze można dodać tylko tyle, że spotkania będą raz w miesiącu, mniej więcej na początku każdego miesiąca i tylko w soboty. Zajęcia są od 9 do 16, po to, żeby dać dawkę wiedzy, dać dawkę doświadczeń i zostawić miejsce na refleksję, na przeżycie i zastanowienie się.
Bo uczestnicy jeszcze, to jeszcze jednej rzeczy nie dodałam. Powiedziałam, że dostają wyprawkę, dostaną wyprawkę na pierwszych zajęciach. Dostaną. Ta wyprawka będzie składała się z 7 książek Johna, które będą podstawą do dalszej pracy. W związku z tym, no, z mojej perspektywy warto. Gdybym sama nie zorganizowała tego kursu, to na pewno bym się na niego <laughs> zapisała. Zapraszam wszystkich do tego, żeby się obejrzeli. Jeżeli ktoś chciałby porozmawiać, zapraszamy.
Tak jest. Gorąco, gorąco zachęcamy do zapisywania się, do podjęcia, myślę, tej naprawdę jednej z przełomowych i jednej z najważniejszych decyzji dotyczących takiego świadomego rozwoju naszego przywództwa. Pod naszą dzisiejszą rozmową w komentarzu pojawi się link, dzięki któremu można wejść na stronie, na której można dokonać zapisu. Gorąco do tego zachęcamy. Jeżeli coś rzeczywiście jest niejasne, to myślę, że śmiało tam jest też informacja o tym, że Ania jest koordynatorem projektu całego. Myślę, że Ania jest otwarta na to, żeby wytłumaczyć, żeby porozmawiać, więc zachęcamy gorąco do zapisywania się do tej pierwszej edycji, myślę, że historycznej i kiedyś Państwo będą mogli powiedzieć tak, ja zacząłem, ja byłem w tej pierwszej edycji, ja doświadczyłem tego i nieść to świadome przywództwo dalej. Aniu, ogromnie Ci dziękuję za Twoją obecność na tej kawie, za tą wspólną kawę, za to, że przybliżyłaś naszym słuchaczom ten projekt.
Dziękuję również.
Myślę, że mam taką głęboką nadzieję, że w wyniku tej inspiracji pojawią się nowe kliknięcia, nowe zapisy, jeśli chodzi o szkołę, a zdecydowanie warto. I cóż, kończąc, życzymy Państwu pięknego dnia, pięknego tygodnia w takim świadomym rozwoju. I zakończę słowami również Johna, że wszystko rodzi się i upada z powodu przywództwa. My sami jesteśmy ludźmi, którzy wywierają wpływ, zawsze każdy na kogoś go wywiera, więc jesteśmy przywódcami. Dlatego tego takiego rozwojowego tygodnia Państwu życzę. Zapraszam na kolejną środę, na kolejną rozmowę z trenerami Maxwell Leadership. A Tobie, Aniu, jeszcze raz ogromnie dziękuję za czas, za wskazówki, za informacje dotyczące Szkoły Liderów, która rusza już w marcu w Akademii Leona Koźmińskiego.
Dziękuję.
Gorąco zapraszamy.
Zapraszamy.